Drogie dzieci, mieszkańcy Lusówka, przychodzę do Was z niesamowitym newsem. Otóż właśnie dowiedziałem się, że szóstego grudnia Lusówko odwiedzi sam Święty Mikołaj. Tylko tego dnia planuję przyjechać do nas i dać Wam pełen worek prezentów. Wyobraźcie sobie, że zwrócił się do mnie oraz do niesamowitej naszej Rady Sołeckiej z prośbą o pomoc w pakowaniu prezentów. Podobno tych prezentów będzie aż dwieście pięćdziesiąt. Dlatego, drogie dzieci, szóstego grudnia o godzinie dwunastej widzimy się w Lusówku w sali sportowej przy starej szkole podstawowej. Dodam jeszcze, że tylko tego dnia czeka nas moc atrakcji, ponieważ o tej samej godzinie dwunastej odbędzie się specjalnie dla Was Teatr Kulturka, na który serdecznie zapraszam. Ten sam teatr, który był rok temu. Następnie odbędzie się kiermasz ciast, na który serdecznie zapraszam. Podczas tego kiermaszu będziemy zbierać środki, które wesprą leczenie Jasia z góry, który uległ wypadkowi i potrzebuje naszego serca, naszego wsparcia i otwartego ducha do pomocy. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie szóstego grudnia do Szkoły Podstawowej w Lusówku na niesamowite, niesamowite przedstawienie, następnie na kiermasz, który wesprze Jasia, a potem na przyjazd samego Świętego Mikołaja. A podobno przyjedzie na czymś niesamowitym. Obiecał mi jedno, że specjalnie dla Was zatrzyma świat, zatrzyma czas na całą godzinę po to, żeby wszystkim dzieciom, które przyjdą, które się zapiszą, mógł wręczyć prezenty. Drogie dzieci, to będzie niesamowity dzień. Weźcie kalendarze, zapiszcie już teraz dnia szóstego grudnia w Lusówku Święty Mikołaj dla Was i dla Jasia. Do zobaczenia.